Witaj w kolejnym filmie odnośnie odpowiedzi na pytanie, jak pracujemy terapeutycznie z konkretnymi osobami. W tym filmie opowiem Ci o innej grupie osób. Tak jak Ci wcześniej powiedziałam, to, o czym mówię, nie ma kategorii wiekowych. Widziałam pewne cechy, pewne prawidłowości, kiedy pracowałam i konsultowałam dzieci w wieku 6 miesięcy i starsze, wśród młodzieży, dzieci zdrowych i dzieci z różnego rodzaju dysfunkcjami. Także pomyśl sobie tak szerzej po prostu o tym, o czym mówię. Być może znajdziesz w tym kawałeczku, w tej informacji, w tej grupie jakieś takie elementy, które pasują do Twojego dziecka. Też jestem bardzo ciekawa, jakie dziecko masz. Tą drugą grupę charakteryzuje taka dokładność, precyzja, charakteryzuje analiza. Bardzo dużo czasu ta grupa osób lubi spędzać w głowie. I to spędzanie w głowie jest związane z pracą, którą wykonują, albo po prostu właśnie czytają książkę, pracują, siedzą przed komputerem, wszystko, co jest związane z analizą i byciem, czyli byciem gdzieś w obrębie tutaj właśnie głowy, mniej w ciele. One dociekają, szukają jakichś dowodów naukowych i tu bardzo ładnie w tą grupę wpasowuje się grupa dzieci chociażby z zespołem Aspergera, bo u tej grupy, u tych konkretnych osób, które zauważałam, one miały to bardzo, bardzo widocznie zarysowane po prostu. Takim słabszym punktem u tych osób są emocje. Słabszym punktem to oznacza, że zazwyczaj nie potrafią sobie poradzić ze swoimi emocjami, nie wiedzą, co z nimi zrobić. Kiedy zalewają je fala emocja, a potrafi ich zalewać bardzo często, bo te osoby mają taki ogień w sobie, to złość, frustracja, która przychodzi z tymi emocjami, powoduje różnego rodzaju konflikty, różnego rodzaju zatargi, różnego rodzaju niemiłe sytuacje, bo też język, jakim się komunikuje ta osoba, jest dosyć ostry, dosyć taki konkretny, a jeśli w grę wchodzą emocje, to te wszystkie jakości się jeszcze bardziej podkręcane u tych osób. <clears throat> I to jest w sytuacji, kiedy ta osoba wyraża swoją złość na zewnątrz. Natomiast gros tych osób które widziałam, które obserwowałam, z którymi miałam kontakt, to są osobowości, które potrafią chować te emocje w środku, chować, utykać je gdzieś w sobie i czuć się złym, ale nie wyrażać tego na zewnątrz, a bardziej po prostu do środka, czyli myśleć o sobie źle, czyli mówić o sobie źle. To, co słychać bardzo często u tych osób, to duży poziom ironii, krytyki, sarkazmu, nawet takiego pewnego rodzaju chamstwa. Niektórzy ludzie gdzieś tak z zewnątrz mogą to widzieć właśnie w taki sposób, że jak się chamsko odezwał, jak chamsko się zachował. To, co próbuje sobie ta grupa osób rekompensować tymi emocjami, to jest, to co za chwilę powiem, to jest taki wątek, który dotyczy nie tylko i wyłącznie tej grupy, ale może być mocno obecny w tej grupie, to jest zajadanie swoich emocji. Po to, żeby się poczuć lepiej, żeby tego nie czuć, to po prostu właśnie takie balansowanie się swoich emocji przez jedzenie. I to, czego potrzebuję tak od takiej strony życiowej bardziej, wychodząc z szerszej perspektywy, to co wdrażamy w naszej pracowni, to jest postawienia granic. Na pewnego rodzaju komunikaty się nie zgadzam, na pewnego rodzaju komunikację między nami się nie zgadzam i w związku z tym chciałabym, żebyśmy zawarli jakąś umowę. Jeżeli słowna umowa to za mało, to chciałabym, żebyśmy zawarli ją na papierze, po to, żeby i dla ciebie, i dla tej konkretnej osoby, i dla mnie była jasność, na jaki poziom komunikacji możemy sobie pozwolić. Granice, wystawienie sobie granic to jest wyzwanie na całe życie dla tej osoby i taka praca wewnętrzna, co może ci się wydawać nierealne w momencie, kiedy mam do czynienia z dzieckiem z dysfunkcjami i powiem ci, że w ciągu moich 12 lat pracy, prowadzenia, współprowadzenia razem z mężem pracowni, widzę, że to jest realne, że to jest realne, to jest kwestia tylko i wyłącznie ustalenia pewnych granic, takich, które są fajne i są ujęte i są jasne i dla jednej, i dla drugiej strony. Takim rodzajem terapeutycznego wsparcia, którym obejmujemy, to jest moment związany z docenieniem siebie, bo te osoby deprecjonują to, jakie są, obniżają swój poziom wartości też, także zauważenie tego, sesja wdzięczności, to jest coś, co też bardzo fajnie wpływa na te osoby, bo to jest taki, kiedy one są takie widziane przez z zewnątrz jako takie oschłe, jako takie twarde, jako takie nieugięte, to to jest taki kawałek, który bardzo fajnie, w cudzysłowie to powiem, rozmiękcza je, I tak powoduje, że one są też miłe i czułe trochę dla siebie. I szukają jakichś takich myśli, zdań w sobie, które będą ich opisywały i będą pokazywały też tą fajną cechę, te fajne cechy w ich osobowościach, bo takie też są. Są bardzo fajne, bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Mają ciekawe pasje, potrafią zarażać innych ludzi swoimi pomysłami. To jest ujmujące, tylko kiedy nie umieją tym zarządzać, to trochę jest, to trochę tak się stawia przeciwko nim. To, co wpływa terapeutycznie na te osoby, to są, mówić o prostych rozwiązaniach. Taki sobie cel postawiłam tymi nagraniami. I daję Ci sygnał, że to, co będzie balansowało te osoby, to, co my wykorzystujemy, to są proste, zwykłe rzeczy związane chociażby z ruchem, ze spacerami, bo kiedy ogień płonie, to ważną rzeczą jest zaopiekowanie i obniżenie tej temperatury, czyli ruch, spacer, jakakolwiek aktywność związana z tym zawsze będzie działała in plus. Szukanie rozwiązań, ale nie w momencie, kiedy jest ten czynnik zapalny, kiedy jest ta góra emocji, tylko w momencie, kiedy następuje balans, kiedy emocje trochę osadzają się, kiedy uspokajają się i kiedy możemy usiąść wspólnie razem do stołu i poszukać jakichś rozwiązań. Czy to w kontakcie 1 na 1, czy to w kontakcie takim grupowym, bo spotkania grupowe to jest coś, co jest z nami od długiego czasu i do których zapraszamy całą grupę, a nie tylko jedną osobę. Czasami potrzebujemy pół godzinki czasu, żeby usiąść i przegadać temat. Czasami potrzebujemy dużo więcej czasu, a czasami potrzebujemy kilku dni, w zależności od tego, czego dotyczy problem. I być może zauważasz to też w swoim takim po prostu życiu na co dzień w domu, że tak samo może być u Ciebie. Są takie tematy, do których jakieś konfliktowe, do którego rozwiązania możesz usiąść następnego dnia. Są takie, na które chętnie sobie pozwolisz godzinę później, bo ci emocje po prostu opadły, a jak dzieją się takie głębsze, jakieś takie nieporozumienia, to potrzebujesz dłuższego odcinka czasu. I powiem Ci, że tak z prywatnej tutaj strony, że my prowadzimy spotkania rodzinne. Co tydzień we wtorek siadamy do naszych spotkań rodzinnych i rozmawiamy na tematy te, które są jakimiś takimi tematami, które warto zaopiekować, które nas No, które są jakimś rodzajem takiego nieporozumienia, bo chcemy poszukać rozwiązania takiego dobrego dla nas wszystkich. Siada mój mąż, Daniel, siada Hela, siadam ja i opiekujemy te kwestie. I była taka sytuacja, kiedy nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby usiąść szybko do rozmowy, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie. Hela potrzebowała aparatu na zęby i ten aparat dostała. Natomiast no, z różnych sytuacji zadziało się tak, że ten aparat po prostu przez nieuwagę spłonął w kominku. To nie był wydatek rzędu 2 złotych. Sytuacja wyprowadziła mnie bardzo mocno z równowagi i potrzebowałam 2 miesięcy, żeby ochłonąć i żeby z powrotem wrócić do poszukania jakiegoś rozwiązania. Czasami potrzeba jest tyle czasu. Wszystko zależy od gabarytu po prostu problemu, który jest na tapecie. To, co balansuje te osoby, to, co fajnie wpływa, to podział obowiązków. One lubią brać dużo na siebie i wtedy są przeciążone i dochodzi do tego, że tych emocji jest jeszcze więcej, tych emocji takich właśnie związanych z złością, frustracją. Podział odpowiedzialności, podział zajęć pomaga im w takim lepszym radzeniu sobie też ze sobą i pomyśleniu o innych osobach, które są obok nich. To jest też taki kawałek związany z tym, że mogę się poczuć częścią jakiejś większej społeczności, że nie jestem sam jak taki płynący okręt, a po prostu na tą pracę całą związaną, nie wiem, chociażby z błahą sprawą taką domową, to co zauważam przy okazji kuchni spotkań, które prowadzimy, to jest po prostu sytuacja obiadowa. Jest podział zadań jakiś, który sobie każdy z nas losuje, który chce wykonać na rzecz grupy, tylko po to, żebyśmy wspólnie razem usiedli do posiłku. Ktoś nakrywa do stołu, jak jest nas dużo, a jest mało zadań, a prosty obiad do zrobienia, to ktoś inny nakrywa sztućce, ktoś inny nakrywa, stawia szklanki, ktoś inny nakrywa zastawę, ktoś inny kroi do warzywa, a ktoś jeszcze inny po prostu to wszystko przygotowuje, czyli wstawia na gaz. To mam na myśli tutaj, mówiąc podział odpowiedzialności. I tak jak w przypadku poprzedniej grupy osób, dawałam Ci sygnał, że to są osoby, które potrzebują wyrazić swoją kreatywność, swoją potrzebę kreowania, tak w tej grupie osób potrzeba jest dużej ilości luzu, dużej ilości relaksu i zabawy, ponieważ one są z reguły bardzo zadaniowe i bardzo takie takie słowo mi przychodzi do głowy, poważne. A potrzeba jest tutaj obniżenia poziomu tej powagi i po prostu czerpania radości z tego czasu, w którym jest, z tego dnia. Taki czas jest im bardzo, bardzo potrzebny. Tyle jeśli chodzi o tą grupę dzieci, o tą grupę osób, z którymi miałam kontakt, mam kontakt. I w kolejnym nagraniu opowiem Ci o trzeciej, już ostatniej grupie osób, która jest bardzo ciekawa i której jest całkiem sporo u nas. Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie.